Cześć, witam Was bardzo serdecznie, przy mikrofonie Szaman. Dzisiaj wybrałem dla Was znowu kilka premier. Co nas czeka? Turowe starcia w mroźnym klimacie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden Project Helios, budowanie talii w przeklętym świecie Deck of Ashes, retro strzelanie Project Warlock, zwiedzanie lochów w klasycznym R P G The Dark Eye Book of Heroes, średniowieczne bitwy w Ancestors Legacy, badanie głębi oceanów Beyond Blue, przygoda bez jednego słowa w Journey i bijatyka Samurai Shodown. Startujemy! W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku deszcz meteorytów zafundował Ziemi nową epokę lodowcową, odcinając dopływ promieni słonecznych. Akcja gry ma miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a więc kilkadziesiąt lat po globalnej katastrofie, a jedynym ratunkiem ludzkości wydaje się być projekt Helios. Niestety odpowiedzialną za projekt doktor Margaret Blythe porwała antytechnologiczna religijna sekta Caphirites. Wyruszamy więc z misją ratunkową, prowadząc grupę ośmiu postaci, eksplorując w czasie rzeczywistym świat pogrążony w wiecznej zimie, wykonując misje i walcząc w turowych potyczkach z przedstawicielami trzech frakcji, które podzieliły świat między siebie. Wojskową organizacją Wintersonne, zbieraczy Scavengers oraz wspomnianą wcześniej sektą Caphirites. Walka toczy się w głównej mierze o surowiec Fulgor, pozwalający przetrwać w tej mroźnej rzeczywistości. Dzięki niemu podczas walki reanimujemy towarzyszy i skrócimy czasy odnowienia zdolności. Wraz z postępem rozgrywki rozwiniemy umiejętności bohaterów, zdobędziemy informacje na temat świata i frakcji, a nasze działania i decyzje doprowadzą do jednego z trzech możliwych zakończeń. Było mroźno? To teraz zawitamy do świata, na który spadła klątwa popiołu i skaziła każdą istotę, powietrze i ziemię. Pogramy jako wygnańcy, którzy swoimi działaniami doprowadzili do zesłania klątwy, a jednocześnie jako jedyni są w stanie uratować świat. Przemierzymy losowo generowaną mroczną krainę fantasy, zdobywając karty i budując coraz lepszą talię, którą wykorzystamy do walki z potworami. Po walce zużyte karty i punkty życia nie odnawiają się automatycznie, zapłacimy za to punktami odpoczynku. Na mapie znajdziemy również porozrzucane zdarzenia losowe, skrzynie z projektami nowych kart, lochy, a także polującego na nas bossa, który przy okazji niszczy okolicę, utrudniając nam wędrówkę. Bezpiecznym azylem jest obóz, który z czasem rozwiniemy i w którym stworzymy i ulepszymy karty, rozwiniemy zdolności postaci, kupimy przedmioty leczące, mikstury, przepisy na nowe karty, a także odnowimy te zużyte podczas walki. Rogalikowego charakteru nadaje fakt, że w przypadku śmierci postaci zabawę zaczynamy od początku.
Let's rock and roll.
Jeśli znacie i lubicie takie tytuły jak Wolfenstein trzy D, Blood, Hexen Heretic czy Doom, to myślę, że również chętnie poznacie Project Warlock. W tym retro F P S-ie od polskiego studia Buckshot Software jako czarnoksiężnik przemierzymy wiele rozbudowanych poziomów w pięciu różnych światach i zmierzymy się z całą hordą przeciwników dopasowanych stylem do poszczególnych lokacji. Od demonów, pająków czy mumii po różnego typu roboty. Każdy ze światów zakończymy walką z bossem. Przedzierając się przez średniowieczne zamki, arktyczne bazy, piaski Egiptu czy futurystyczne miasto, oczywiście postrzelamy i porzucamy czary, ścieląc poziomy truchłami wrogów. Ale też zdobędziemy doświadczenie, rozwiniemy statystyki, talenty, zdobędziemy i ulepszymy broń oraz nowe czary. Labirynt pomieszczeń skrywa wiele sekretów, a żeby przedostać się dalej, często będzie wymagane odnalezienie kluczy, przełączników i teleportów. Jeszcze szybko podsumowanie ze strony producenta. sześćdziesiąt poziomów, pięć światów, siedemdziesiąt dwa typy przeciwników, trzydzieści osiem broni, osiem czarów, dwanaście atutów. To wszystko w Project Warlock.
Hell to conquer it. Yeah. I feel lucky.
The Dark Eye Book of Heroes jest klasycznym R P G-iem na licencji piątej edycji niemieckiej papierowej gry fabularnej Dark Eye, której pierwsza edycja ukazała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Czeka nas podróż po Awenturii, fantastycznej krainie tak dobrze nam znanej z Drakensang czy przygodówek Klątwa Wron i Memoria. Większość czasu spędzimy na eksploracji lochów, lasów, ruin, w poszukiwaniu skarbów, rozwiązywaniu zagadek oraz walce magią i mieczem z licznymi wrogami. Zarówno w rozgrywce solo, jak i w towarzystwie maksymalnie trójki innych poszukiwaczy przygód. Oprócz zdobycznego ekwipunku za misję dostaniemy karty. Ciekawy system kart Inrach, dzięki któremu nie tylko stworzymy postać, wybierając jedną z czterech ras i dwunastu klas, wskażemy nasze pochodzenie czy przyświecające nam ideały, ale również rozwiniemy naszego bohatera. Karty te można ulepszać, aby uzyskać większy przyrost mocy. Pomiędzy wyprawami odpoczniemy w gospodzie, gdzie pohandlujemy, wykujemy bronie i pancerze, uwarzymy trochę mikstur, a nadmiar przedmiotów przechowamy w skrzyni. Było magią i mieczem, to teraz będzie toporem, włócznią i strzałą. Strategia czasu rzeczywistego Ancestors Legacy od polskiego studia Destructive Creations oferuje kampanię fabularną inspirowaną historią średniowiecznej Europy. Na polach bitew zawitają Słowianie, Germanie, Anglosasi i Wikingowie, zróżnicowani pod względem jednostek, uzbrojenia, a co za tym idzie taktyki prowadzenia wojen. Droga do zwycięstwa wiedzie nie tylko przez odpowiednie wykorzystanie potencjału bojowego oddziałów, ukształtowania terenu, pory dnia i warunków pogodowych, ale także przez efektywne wykorzystanie surowców czerpanych z podbitych terenów. Odcięcie wroga od zasobów pozwoli skutecznie się z nim rozprawić. W podbitych wioskach, większych grodach, a także dzięki rozbudowie własnej bazy będziemy mieć możliwość tworzenia oddziałów oraz leczenia i uzupełniania liczebności już istniejących. Oprócz jednostek kawalerii czy piechoty wykorzystamy machiny oblężnicze, takie jak balisty czy katapulty. Poza kampanią fabularną zagramy online w trybie anihilacji lub dominacji.
Narracyjna przygoda, która pozwoli nam eksplorować głębiny zachodniego Pacyfiku, a dokładniej wód Morza Południowochińskiego.
Welcome to the Western I'm Doctor Mirai Soto, and I'll be your eyes and ears on this expedition.
Za produkcję Beyond Blue odpowiada studio E-Line Media, twórcy gry platformowej Never Alone.
I'm joined today by two colleagues. And I'm First time on a live stream.
Tytuł powstał przy współpracy z B B C, a także oceanografami i inspirowany był dokumentalnym filmem Blue Planet dwa.
Be gentle.
Jako Mirai przewodzimy grupie badawczej i naszym zadaniem będzie skanowanie i katalogowanie wodnych stworzeń, nagrywanie ich odgłosów, śledzenie ich zachowań, a także badanie wszelkich nietypowych aktywności od powierzchni aż po oceaniczne dno.
I'm scanning to train our A I to recognize sperm whales, and so we can hopefully recognize our specific friend later.
Tajemnice oceanów odkrywamy w niedalekiej przyszłości, a więc badania prowadzone są przy pomocy nowoczesnych technologii. W miarę postępów rozgrywki odblokujemy dokumentalne materiały filmowe, z którymi spokojnie zapoznamy się na pokładzie batyskafu. Statek podwodny posłuży nam również jako miejsce planowania kolejnych nurkowań, również nocnych, a także pokierujemy stamtąd dronami badawczymi.
I'm great. Thank you. Nice up.
Beyond Blue to podwodna przygoda przypominająca takie produkcje jak Subnautica, Abzu czy Endless Ocean. Z morskich głębin przenosimy się na piaski pustyni razem z Journey od That Game Company, które w swoim dorobku ma takie tytuły jak Flower, Sky, Children of the Light czy Flow. Wyruszymy w magiczną podróż bez mapy, bez kompasu, a celem wydaje się być majacząca w oddali świecąca tajemniczym światłem góra. Gra nie posiada dialogów, a narratorem jest przepięknie przedstawiony świat oraz ambientowa muzyka i efekty dźwiękowe. Poprzez interakcję z otoczeniem i zamieszkującymi je stworzeniami, a także eksplorację świata, ślizgając się po pustyni, szybując pośród ruin, czy zmagając się z mrozem i silnym wiatrem, odkrywamy tajemnicze malowidła i łączymy fragmenty historii krainy. W dowolnym momencie wędrówki możemy spotkać innego gracza, a fakt, że komunikacja ogranicza się wyłącznie do dźwiękowo-graficznego sygnału, sprawia, że wspólna podróż może być ciekawym doświadczeniem. Na koniec bijatyka od S N K, studia stojącego za The King of Fighters, Fatal Fury czy Metal Slugiem. Pierwsza część serii Samurai Shodown miała premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. W najnowszej odsłonie do wyboru mamy szesnaście postaci różniących się stylami walki, ciosami specjalnymi, a także osobowością i zachowaniem na arenie. Gra bardziej promuje odpowiednie poruszanie się, czytanie przeciwnika, przewidywanie jego działań i wyczekiwanie kluczowego momentu do ataku, niż zasypywanie wroga gradem kombosów. Oczywiście znajdzie się trochę ciosów specjalnych, jak chociażby Super Special Move, które nacieszą nasze oczy efektownymi animacjami. Do niektórych takich widowiskowych ataków prowadzi pasek Rage, zapełniany kiedy otrzymujemy obrażenia bądź blokujemy ciosy. Po jego odpaleniu dostaniemy bonus do zadawanych obrażeń, a także dostęp do ataków rozbrajających przeciwnika. W każdym momencie możemy też odpalić eksplozję wściekłości i raz w meczu wyprowadzić Lightning Blade Attack.
Poza zwykłym mordobiciem online, trybem fabularnym czy przetrwania, Samurai Shodown oferuje między innymi Gauntlet Mode, gdzie walczymy po jednej rundzie ze wszystkimi postaciami, oraz Dojo Mode, w którym sztuczna inteligencja uczy się naszego stylu gry, a następnie możemy wysłać naszego klona do walki z innymi graczami. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Jeśli materiał się spodobał albo zainteresowała Was któraś z omawianych gier, to zostawcie komentarz, dajcie lajka. Oczywiście zachęcam też do subskrybowania kanału. Do usłyszenia wkrótce, pozdrawiam serdecznie. Cześć!